Hejka wszystkim, witam Was na moim kanale. Dzisiaj będziemy otwierać saszetki niespodzianki, o które prosiliście w komentarzach. Teraz przechodzimy do wybieranka. I tak dzisiaj pomyślałam, że może będziemy składać wszystkie saszetki do koszyczka, żeby było bardziej kreatywnie. Okidoki. Na początek kolekcja zdjęcia z wakacji. Tak, tak. Weźmiemy walizkę z pieskiem. Gdzie jest nosk? Dobra. Koszyczek się nie mieści. Oj. Dalej kolekcja jesieniara mood. Jak zawsze otworzymy dwie. Pierwszą będzie z grzybkami. O, mieści się, dobra. A druga z czajniczkiem i dyńką. Jeżu! Dobra, nieważne. Dalej mamy etui na telefon. Wybraliście saszetkę z znaczkiem Apple'a. Dobra, płatki pod oczy. Jak coś wybieramy nie ze środka, bo nie będę odrywać o tak, żeby wziąć ten jeden, bo wtedy mi się wszystko zgubi po prostu. Wybieramy z boku. <laughs> Zwariuję. Dzisiaj weźmiemy takiego niebiesko-zielonego płatka. Chyba. Dalej kolekcja hanako. Weźmiemy saszetkę z czaszką. Tak właściwie to była broszka Yashiro. Kolekcja Back to School. Może do stycznia ją skończymy, kto wie. Poprosiliście czarną saszetkę. Druga czarna saszetka z rzędu. Patrzcie. Kolekcja Smoczy Szlak. Nie zapomnijcie oglądnąć vloga.
Wybraliście linijkę, metr. Kolekcja na 1K. Zostały dwie saszetki. I w komentarzach prosiliście o baloniki. I dzisiaj skończymy dwie kolekcje i również dwa katalogi, bo to jest w jednym katalogu, to jest w drugim. No. Kolekcję Sanrio skończymy i kolekcję z Bułgarią. Dobra, jak to teraz wyciągnąć? A to wszystkie nasze saszetki na dzisiejszy filmik. Kładziemy do koszyczka. I lecimy z otwierankiem. Piu. Zaczniemy od różowego kataloga z pandą. Kolekcja płatki pod oczy. Co dzisiaj będziemy mieć? Nie otwiera się. Nie chcę tego rozrywać. <gasps> Mamy naklejkę z takimi cynamonkami, zajączkami, czy tam króliczkami, ale słodkie. Kocham cynamonki, uwielbiam. Pod numerkiem 3. To jest po prostu the best. Dobra, niewygodnie trochę się nakleja z tym koszyczkiem, ale damy radę, wszystko będzie dobrze. Kolejną kolekcję mamy już w innym rozdziale, bo to wszystko już jest skończone. Oduczyłam się mówić. Co to jest? To jest zdjęcie z wakacji. Dobra, mamy walizkę. Ok, otwieramy. O, ja wiem. Oh my god. Już wiem, co to jest, już wiem, gdzie to będzie. To jest Australia, Sydney. To jest opera. No, pod numerkiem 11 i to jest w Instaxie. Jej! Będziemy mieli już wszystko. Mamy tak, mamy Amerykę, Stany Zjednoczone, mamy Egipt, tylko Australię tu nakleić.
Jakoś równiutko trzyma. Tylko jak? O, może tak? Jest! <gasps> Mamy to. Dobra. Nie, wygląda to... Oj, przepięknie. Coś się stało. Ale no. <gasps> Wow! Okej. Dalej kolekcja Back to School. Już nawet nie będę prosić, żeby wypadło coś na pierwszej stronie, bo wiem, że nie wypadnie. I takie wypada. <gasps> Jest! No. Mamy naklejkę na pierwszej stronie. I jest to plecak <gasps> pod numerkiem 1. Ale szok, szok, że plecak wypada prawie jako ostatni. Naprawdę. W końcu! Okej, okej. Co my mamy dalej? Etui na telefon. Dobra. O, mamy kolorowe. Okej. Kolorowe etui pod numerkiem 4. O, na tej stronie jeszcze nic nie było. Ej, fajnie. Mega, mega. Kolekcja na 1K. O. Jestem ciekawa, czy wypadnie nam naklejka bez numerku, czy pod numerkiem 4. Zaraz to zobaczymy. Chyba z numerkiem. Nie, nie zgadłam. <gasps> Psik. Mamy baloniki. Fajne. Pod numerkiem 8? Dobra, to nie, to tutaj już musi być numerek. Czyli te dwa, to znaczy się, te dwie naklejki nie miały numerku, tylko ta ma. I mean na tej stronie. Dziwne. Bardzo dziwne. Ale no, baloniki są całkiem ładne. I skończyliśmy stronę. Super. A dalej jesieniara mood.
Mamy dwie saszetki. Zaczniemy od grzybków. O, mamy babeczkę. Na końcu filmika jeszcze dodam, jak rysowałam tą babeczkę, więc zostańcie do końca. Pod numerkiem 14. Gdzie my mamy czternastkę? O, skończymy stronę. Jej! Znowu. Tak, tutaj mamy dwie naklejki, tutaj jedną, tutaj jedną, tutaj dwie, tutaj trzy i tyle. A, jeszcze druga saszetka, zapomniałam. <laughs> Oh no, please no, don't, no. Dobra, trudno. No. Mamy samochodzik. Jest tu parę dyniek i krasnal pod numerkiem 6. To na drugiej stronie chyba. Tak. Obok świeczki. Mamy dalej. Ups. Kolekcja Smoczy Szlak. O, mamy... No, weź, ty stój i nie jeźdź mi tam. Mamy naklejkę żołnierza. Naklejkę smoka żołnierza. Pod numerkiem 15. A, to ostatni on jest chyba. Nie. <gasps> A. Never mind. No. O, kocham to. Dobra. Okej. Nawet równo. I w ogóle w poprzednim filmiku mieliśmy Kazimierza, no nie? <gasps> Teraz kolekcja z Hanako. I tak.
Dobra. Udało się jakoś. Oh my god! Mamy całą trójkę, czyli Ko, Yashiro i Hanako. <laughs> W czarnych okularkach. Cool. Or something. Pod numerkiem 3. Kiedy będziemy mieć coś na drugiej stronie? Czekaj. No, dobra. Numerek 3. Okej. Zamykamy ten katalog. Przechodzimy do dwóch następnych, które zaraz skończymy. Takie mamy dwa katalogi. Myślę, że zaczniemy od fioletowego. Ok, gdzie mamy ostatnie miejsce? Ósemeczka. Dobra, może Kuromi? Tak, Kuromi zgadłam. Okej, jakaś zła ona bardzo jest. Ale dobra, pod numerkiem 8. Tak oto mamy skończoną kolekcję.
Możecie napisać mi w komentarzach, jaka jest wasza ulubiona postać z Sanrio. Bo u mnie to chyba Hello Kitty, ten piesek Pochacco jakoś się nazywał i Cinnamoroll. To tak.
To jest Kuromi, My Melody, Hello Kitty, Pochacco, tego nie znam, to jest... Pisaliście, że to jest Pompompurin. Tego też nie znam. Nie. Sekunda, to było jakieś takie dziwne. Karaoke, oke, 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 jakoś tak. I Cinnamoroll. I tyle. Piszcie też, <laughs> czy wam się kolekcja podobała. Papa katalożku. Będzie leżeć i się kurzyć. Okej, teraz drugi katalog. Tadam. Przepiękna kolekcja. Koszyczek odłożę, bo już jest niepotrzebny. <gasps> Nie zwal się. Dobra. Chyba będzie żył.
Okej. Dzisiaj <laughs> wypadła nam szarena sól. Najpierw narysowałam to mniejsze, ale szkoda mi to było wyrzucać, a było za małe. Więc no. Zrobiłam jeszcze większe, żeby było widać. Tak, stop. Co tu miało być? Nie ma szóstki. Czy ja zgubiłam jeszcze jedną saszetkę? Po prostu naklejki nie zapakowałam. Co? <laughs> Dobra, poszukam. Może jak znajdę, to w następnym filmiku nakleję. A jak nie znajdę, no to nie wiem, bo ja nawet nie pamiętam, co tu było, szczerze mówiąc. To na pewno te numerki były. Tak, 1 i 2. W sumie nieważne. Nie wiem, jak znajdę albo coś, no to wam wtedy pokażę. Tak oto skończyliśmy za dzisiaj dwa katalogi. Mamy jeszcze skończony ten. Więc za niedługo na pewno będzie przegląd tego wszystkiego. Dziękuję Wam, kochani, serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę oraz subika. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Papatki! Zamykamy ten kantalożek? Nie, nie mówisz tak. 17% zdążę.